Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo ciekawy i emocjonujący temat, a dokładniej o Xboxie One, Xboxie Series S i P C-tach. A dokładniej, czy można grać w gry z P C-ta na tych właśnie konsolach. Temat wydaje się ciekawy, tak więc przechodzimy do rzeczy, bo w sumie zaczynamy, będzie się działo. Usługi chmurowe zapędzają się coraz dalej, a różnice między światem konsol i pecetów również coraz bardziej się zacierają, a od jakiegoś czasu możemy zrobić ze swojego peceta konsolę do gier, gdyż dzięki abonamentowi Game Pass możemy odpalać gry zarezerwowane dla konsol na naszych komputerach. A tych wszystkich dobrodziejstw możemy doświadczyć oczywiście grając w chmurze. A jak to w życiu bywa, ma to swoje wady i zalety. Główną wadą jest fakt, że wymaga to od nas dosyć szybkiego internetu. Jeśli jednak posiadamy światłowód o krótkim czasie opóźnienia, to taka forma rozgrywki potrafi być bardzo znośna. W szczególności jeśli przyjdzie do ręki złapać nam pada, który to nie jest najszybszym kontrolerem z możliwych i delikatne pływanie praktycznie nie wpływa na rozgrywkę. Co innego, jeśli przyjdzie nam do głowy szalony pomysł na ogrywanie tytułów pecetowych na konsoli i tak. Od niedawna jest to możliwe dzięki aktualizacji przeglądarki Edge, która pozwala na odpalenie usługi Geforce Now. Naszym zdaniem to bardzo wiele, gdyż do konsoli bez żadnego problemu można podpinać klawiatury oraz myszy, które od teraz są w pełni obsługiwane przez nowego Edge'a. Oczywiście nie oznacza to, że od teraz na wszystkich Xboxach będziecie radośnie ogrywać C S G O, mając wyrównane szanse z graczami pecetowymi, ale to nie w tej dziedzinie będzie największa zmiana, gdyż tego typu usługi pozwolą bez większych problemów ogrywać gry R T S, które to na konsolach naprawdę są rzadkością. Jak wiadomo, do gier strategicznych nie potrzeba niskiego input laga, gdyż o ile nie gramy w szybkiego StarCrafta, to w większości delikatne pływanie kursora nie wpłynie na radość rozgrywki. W każdym razie ja bym się i tak cieszył, ogrywając sobie jakąś fajną strategię na konsoli. Obecnie przy szalejących cenach części komputerowych tego typu rozwiązania zaczynają wyglądać jak coraz lepsza alternatywa i realna odpowiedź na tanią formę rozgrywki z grami komputerowymi. A to oczywiście dopiero początek, gdyż w przyszłości również w usłudze Game Pass będziemy mogli na naszych konsolach odpalać pełnoprawne gry dedykowane właśnie pecetom, a z czasem tego typu usługi będą działać coraz to lepiej. Albo tylko lepiej. W każdym razie idziemy w dobrą stronę. Dlatego jeśli szukacie taniego rozwiązania, które oczywiście z pewnymi ustępstwami pozwoli wam ogrywanie praktycznie wszystkich gier, to od teraz Xbox One zdobył kolejną funkcjonalność. Albo można powiedzieć kolejną oznakę funkcjonalności, taki medal.
A to dlatego, że za zaledwie czterysta złotych możecie mieć maszynkę, która nie dosyć, że pozwoli wam ograć większość gier komputerowych bezpośrednio z poziomu sprzętu, to również pozwoli ograć gry zarezerwowane dla nowej generacji oraz pecetów właśnie z poziomu chmury. To naprawdę wydaje się bardzo ciekawym rozwiązaniem i alternatywą na te ciężkie czasy. I w sumie niedrogą, ale może warto się tutaj pospieszyć, bo jeżeli faktycznie te usługi zaczną się tutaj upowszechniać, to może się okazać, że te konsole mogą zacząć zyskiwać na wartości, ponieważ braki w sprzęcie będą równały się wzrostom cen konsol również. Wszystko to sprawia, że konsole stają się coraz bogatsze i funkcjonalniejsze, będą mogły służyć nam również jako główny ośrodek gier i to nie tylko tych konsolowych, co wydaje się być naprawdę bardzo ciekawym rozwiązaniem i co by tutaj nie mówić, konsole stają się najlepszym narzędziem, jeśli chodzi o rozrywkę, ponieważ możemy na nich praktycznie już wszystko robić poza tak naprawdę pracą. Ostatnio opublikowaliśmy materiał dotyczący konsoli Xbox Series S, w którym mówiliśmy, że bez problemu można na niej ogrywać wiele gier e-sportowych bezpośrednio na klawiaturze i myszce z bardzo niskimi opóźnieniami oczywiście. Praktycznie tak niskimi jak na porządnych pecetach. I właśnie powoduje to, że obecnie przejście graczy pecetowych na konsolę staje się coraz mniej bolesne, gdyż nie muszą oni rezygnować ze swoich ulubionych kontrolerów, jakim jest klawiatura i mysz. Tylko mogą wybrać to, co chcą ogrywać i na czym chcą ogrywać, za pomocą czego chcą ogrywać, czy to ma być na padzie, czy po prostu na klawiaturze i myszy, czy też R T S-a na samej myszy. Konfiguracji i kombinacji jest bez liku. Ja nawet się przyznam do tego, że jako gracz dużo więcej na pececie jeśli gram, to gram właśnie za pomocą kontrolera od Xboxa, bo po prostu jest mi wygodniej i tak jakby lepiej się czuję grając sobie na padzie, ponieważ wyłożę się na kanapie czy też na sofie i po prostu sobie gram tak w pozycji takiej bez ruchu. Także dosyć często tak właśnie praktykuję. W sumie brzmi to wszystko jak spełnienie marzeń graczy, jednak nie oszukujmy się, że to dopiero początki, a prawdziwa wygoda i funkcjonalność przyjdzie dopiero z czasem. My mamy nadzieję, że w bardzo niedługim czasie. Ponieważ co jak co, lubimy innowacje, a takie rozwiązania myślę, że dadzą psztyczka w nos tym wszystkim producentom sprzętów i podzespołów komputerowych, czy też innych podzespołów do gier czy pracy. Najprawdopodobniej jest to problem do rozwiązania, tylko potrzeba właśnie, jak to wcześniej powiedzieliśmy, czasu, a tak naprawdę rozwijanie tej technologii niesie ze sobą wiele naprawdę dobrych i ciekawych innowacji, z których będziemy mogli w przyszłości korzystać. Chociażby przykład gier V R. Tak naprawdę będziemy mieć do dyspozycji nieograniczoną moc obliczeniową i tak naprawdę dzięki temu, jeżeli zniwelujemy opóźnienia, będziemy naprawdę mogli cieszyć się w pełni wirtualną rzeczywistością, nie wydając na to ogromnych, niezliczonych kwot które jak wiemy są dosyć spore, zwłaszcza obecnie, jeżeli chcemy sobie taki dobry secik sprawić, plus do tego odpowiedni sprzęt, na którym to będziemy ogrywać. Także granie w chmurze wydaje się naprawdę ciekawym rozwiązaniem, ponieważ ograniczy to nawet nasze potrzeby tak naprawdę posiadania peceta, czy też posiadania jakiegoś tam wypasionego sprzętu, ponieważ tak naprawdę będziemy mieć powiedzmy laptopa do internetu jakiegoś tam podstawowego, nam, o ile będzie w ogóle nam potrzebny, a do tego no tak na dobrą sprawę wystarczy nam telefon, telewizor i, i będziemy mogli cieszyć się tutaj najwyższą jakością praktycznie rozgrywki bez żadnych problemów i ograniczeń, wymagań sprzętowych. Także no jest to naprawdę ciekawy kierunek i jesteśmy mega ciekawi, jak to się wszystko tam w przyszłości nam potoczy. A prawda jest taka, że jeżeli będziemy dalej zatwardziałymi sprzęciarzami, będziemy potrzebować tych maszynek fizycznie, to tak naprawdę konkurencja w postaci właśnie usług chmurowych może doprowadzić do tego, że jednak te podzespoły nie będą aż tak kosmicznie drogie, ponieważ będą jakoś musieli ci producenci tych klientów zachęcić do tego, żeby te sprzęty kupować, aczkolwiek może się okazać, że będą wtedy tak rzadko kupowane, że będą horrendalnie drogie. Aczkolwiek są to scenariusze na przyszłość, zobaczymy, co wtedy ona przyniesie i tak naprawdę pozostaje nam tylko czekać. No i to niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy Waszym zdaniem usługi chmurowe to jest przyszłość, czy raczej tej usłudze świetlanych tutaj czasów nie wróżycie. A jeżeli macie niedosyt po tym filmie, na kanale jest sporo materiałów poświęconych właśnie tematyce konsol aktualnej generacji, konsol poprzednich generacji, czy też nawet sprzętów retro. A jeżeli chcecie pooglądać materiały poświęcone tematyce pecetowej, ostatnio też bardzo intensywnie tutaj w tym kierunku tworzymy filmy, także zachęcamy, bo jest na kanale co robić, a jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Widzimy się w najbliższy piątek o bliżej nieokreślonej godzinie, w każdym razie w tematyce pecetowej, więc do zobaczenia moi mili, do widzenia, dziki.